Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dziś będzie karp. Zobaczcie, mam tutaj dwie dorodne sztuki. Świeżutkie, jeszcze kilka godzin temu sobie spokojnie pływały w stawie. A tu nagle pach, ciach, pan, pach. No i Tomek zakupił. Ale do dzisiejszej potrawy potrzebować będziemy tylko jednego. Ale to za momencik. Teraz przygotujemy warzywa, bo będzie to karp zapiekany w warzywach z przewagą cebuli. Można by byłoby rzec, że to karp na cebuli będzie. Cebulę będę kroił w pół talarki. Tak szybko, pokrótce wyjaśnię Wam, o co chodzi z zapachem karpia. Są ludzie, którzy piszą, że e, trzeba go wykąpać w mleku. Są ludzie, którzy mówią, że trzeba zlać skórę e, wrzątkiem. Słuchajcie, to jest wszystko czary, mary, fanaberie. E, karp zawsze będzie miał e, inny zapach niż ryba morska, bo jest to ryba słodkowodna, e, żyjąca przy dnie. I to jest naturalny jej zapach. E, oczywiście wchodzi w grę jeszcze, czym ona była karmiona, e, w jakim stawie sobie spokojnie, bezstresowo żyła. Wybór należy do Was. E, albo świeżutkiego e, karpia pachnącego e, słodkowodną wodą, albo śmierdzącego, zleżałego dorsza, który przybył na statku, słuchajcie, z Morza Północnego. Później go z takiego wielkiego bloku odmrozili, następnie go e, przepakowali, przewieźli do hurtowni, z hurtowni do jednego e, przewoźnika, do drugiego, do trzeciego i trafia ten świeży tak zwany dorsz do marketu, do lodówki, gdzie spędza kolejnych kilka dni. A jak się go otworzy, to Boże kochany, ewakuujmy się z domu, z bloku, bo śmierdzi po prostu, że e, oddechu nie ma, brakuje. Po prostu tak śmierdzi, że aż łzy ciekną jak przy krojeniu cebuli. Wasz wybór. Już spędzajmy dalej spokojnie święta, uśmiechajmy się. Po co tu mówić takie złe rzeczy o, o dorszu, jak można mówić o dobre rzeczy, o pięknym, żywym, zdrowym karpiu. Na patelnię wrzucam trochę masła, ale nie za dużo. I dodajemy cebulę. Wydaje się jej dużo, ale to tylko mały kilogram. Teraz pokroję por. Pokroję od razu jedną marchewkę. Będę kroił w pół plasterki.
I od razu to możemy dodać do cebuli. Połączmy to. Następnie kroję dwa ząbki czosnku, papryczkę chili. Zbyt drobno nie kroimy. Wrzucamy na patelnię. Teraz przyszedł czas na dwie czerwone papryki. I pokrojoną paprykę również dodajemy do cebuli. Możemy przyprawić solą, świeżo roztartym czarnym pieprzem. Wlewam szklankę białego, wytrawnego wina. Połączmy. Przykrywam i będę dusił przez piętnaście minut na średnim ogniu. No i teraz karp wjeżdża na warsztat. Biorę tego troszeczkę mniejszego i kroję go w dzwonko. Głowę odcinam, ale oczywiście głowy nie wyrzucam, bo głowa przyda się do kolejnego odcinka. Piękna, tłuściutka. Słuchajcie, ja uwielbiam głowy, szczególnie jak się trochę je podgotuje. Pokrojonego karpia teraz przyprawimy solą, tylko tu trochę sprzątnę. Rybę przyprawiam tylko solą. Następnie odkrywamy nasze warzywa. Przemieszajmy je trochę. Zobaczcie, jak już zmiękły i to już jest bardzo dobry znak. Dodaję pomidory z puszki, takie pokrojone, łyżeczkę czerwonej, słodkiej papryki. Połączmy. Jeżeli komuś jest za blado tutaj, to może dodać łyżkę koncentratu pomidorowego. To już możemy wyłączyć i teraz tak, na górę układam kawałki ryby, delikatnie zatapiając w warzywa.
No i tak przygotowaną rybę wkładam teraz do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni na jakieś trzydzieści pięć minut. No i mój karp zapieczony, jeszcze tylko trochę natki pietruszki na górę. Spójrzcie, jak to fajnie wygląda. O. I wykładamy razem z sosem na półmisek. Spójrzcie tylko. Oj, oj, oj. Ale jaki zapach się unosi tutaj w koło. Niesamowite. Warzywka tutaj, o. Obok rybki. I delikatnie jeszcze z góry możemy polać sosikiem. O. I tak podajemy na stół, zobaczcie. Wygląda bardzo smakowicie, prawda? Więc spróbujmy. Warzywa są delikatnie, pikantnie, czuć takie, taki odparowany posmak białego wina. No po prostu cudo. I teraz delikatny, zapieczony karp. Zobaczcie. Mm. Wow. Wręcz rozpływa się w ustach. Jest delikatny. Przeszedł aromatem warzyw. Po prostu pachnie przepięknie. Mm. A jeśli chodzi o ości, to jest element celebrowania smaku takich właśnie ryb. Mm. Wtedy jemy wolniej, wtedy czujemy ten smak. No a ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału. To was nic nie kosztuje. Ja dzięki temu mogę się rozwijać i tworzyć dla was takie pyszności. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mm.